Hej, siemaneczko, z tej strony Przemo, hej, hej, witam na moim kanale. Dzisiaj sobie zobaczymy pada do PlayStation pięć i powiem wam, czy on mi się podoba, czy nie. Ale na początek zobaczymy sobie wszystkie pady poprzedniej, poprzednich w sumie generacji PlayStation. A więc w roku dziewięćdziesiątym czwartym, jak wyszedł PlayStation jeden, powstał wtedy taki oto pad. Jak widzicie, nie miał gałek, nie miał wibracji. Klawisze są L jeden, L dwa, R jeden, R dwa, Select Start i napis PlayStation. Później to się dopiero zmieniło i była wibracja i dodano gałki. I tak wygląda już DualShock jeden z P S jeden, czyli P S X A. Czyli wibracje mamy tutaj wbudowane, takie bębenki, które się kręcą. To sprawia, że pad wibruje. I z napisu PlayStation powstał napis P S jeden. Tutaj jest logo PlayStation, Select Options i klawisz analog. Tutaj światełko migało, to znaczy, że pad jest dobrze podłączony i możemy nim grać. Jeśli chodzi o PlayStation dwa, porównanie do PlayStation jeden pada, to praktycznie nic się nie zmieniło, jeśli chodzi o wygląd. Jest on lekszy, bardziej lekki, wibracje są jakby bardziej odczuwalne i klawisze miały więcej możliwości tutaj nacisku. Ale ogólnie jeśli chodzi o wygląd, to praktycznie nic się nie zmieniło. No i napis znowu został zmieniony z P S jeden na PlayStation. Kolejna generacja to już była troszkę taka większa rewolucja, ponieważ pad do PlayStation trzy jest bezprzewodowy. Select Start mamy. Tutaj widzimy, że krzyżaki są ciut mniejsze, jest tu taka większa jakby dziura. Nie ma już analoga, jest klawisz P S. Klawisze tutaj zostały, a tutaj już mamy spusty, ponieważ do PlayStation jeden i dwa spustów nie było. Te klawisze się po prostu wciskało, a do PlayStation trzy już tutaj te klawisze były w formie spustów. Dodatkowo mamy tu napis DualShock trzy, Six Axis, czyli że on posiada w sobie czujnik ruchu, możemy ruszać, a tutaj mamy cztery mm, diody, które oznaczają, którego pada mamy podłączonego, jako jesteśmy gracz jeden, dwa, trzy lub czwarty w grze. Co ciekawe, jeśli graliśmy w FIFA czy w inne gry nawet na osiem padów, to na przykład pad piąty to była świecona dioda cztery i jeden, szósty to cztery dwa i tak dalej.
I kolejny już ostatni pad do PlayStation cztery Pro, w którym mamy tutaj oświetlenie, panel dotykowy. Tak on się różni do PlayStation trzy. Tu mamy wnęki w gałkach, klawisz P S jest ciut mniejszy, jest na dole, tu mamy mikrofon, panel dotykowy to już mówiłem, który działa we wszystkie kierunki, zależy co robimy. I tak wygląda tył, a więc zamiast czterech diod mamy światełko, które <laughs> dużo graczy sprawia trudności, ponieważ świeci w pokoju i wielu osób to denerwuje, ale można już na te światełka kupić sobie jakąś naklejkę i nakleić. A jeśli chodzi o te gałki, to też dużo osób to denerwowało, więc po prostu można sobie kupić takie nakładki na DualShocka i sobie założyć. Dobra, a teraz zobaczymy sobie pada na PlayStation pięć, który nazywa się DualSense i wygląda on tak. Zaskoczenie jest bardzo duże. Czyli ma on opływowy kształt i wygląda praktycznie jak pad z Xboxa. Jest on biało-czarny, mamy krzyżaka, nie mamy w ogóle klawisza P S. Tutaj mamy e, mikrofon, który jest też, e, który działa jak głośnik, ale mikrofon jest już tutaj wbudowany, co nie było w przypadku P S cztery. E, mamy przycisk Share, mamy zamiast przycisku Options jest tu przycisk Create, który pewnie da nam dużo więcej nowych możliwości, a klawisze są białe. Pad powinien być też czarny, powinien wyjść z tego co wiem. No jeśli chodzi o moją opinię, to pierwsze wrażenie tego zdjęcia to bardzo, bardzo mi się podoba, jednak no, szkoda, że te klawisze nie są kolorowe jak w tamtych oryginałach. Tak, trójkąt e, zielony, krzyżyk niebieski i tak dalej, prawda? Ale wygląda on przekozacko i powiem Wam, tak naprawdę wygląda dosyć futurystyczne. Futurystycznie, przepraszam. Także uważam, że Sony bardzo się postarało, fajnie to wygląda i są już opinie ekspertów, e, którzy na nim już grali, czuli właśnie wibracje i przyciski haptyczne i są bardzo zadowoleni. Mówią, że nawet jak jedzie się samochodem w grze, to dzięki temu padowi czuć, że naprawdę jedzie się po błocie na przykład. Także jest to fajne i triggery są adapcyjne, można sobie je adaptować, a więc inne dadzą nam odczucia w grach, nawet przyciski L dwa i R dwa. Także jest to dosyć ciekawe, na przykład bardziej trzeba będzie naciskać przycisk, żeby na przykład zmierzyć z łuku, ale na przykład gdy będziemy strzelać ze strzelby, to już to będzie tak zrobione, że po prostu jeden raz naciskamy i strzelba strzela od razu, tak?
Ale gracze będą to sobie mogli zaprogramować. Z tyłu powinien być taki klawisz właśnie do programowania tych klawiszy. I dodatkowo ma być tu ulepszona bateria, czyli dłużej ma trzymać, także fajnie, fajnie. I dodatkowo tutaj światełko to mamy takie tylko malutkie, malutką jakby kropeczkę, czyli ona praktycznie nam w ogóle nie powinna przeszkadzać. I U S B C ma być, czyli bardzo dobre połączenie. I mam wrażenie, że to wszystko idzie fajnie w dobrym kierunku. No i oczywiście jedynie co nas odrazi, to pewnie cena. No jak teraz niecałe trzysta złotych to są <laughs> DualShocki do PlayStation cztery, a wiecie, jak będziemy chcieli zagrać na PlayStation pięć na cztery osoby w cztery pady, wiadomo, jednego będziemy mieli z konsolą, dwa to na pewno już kupimy w, w jakiejś tam lepszej ofercie na PlayStation pięć, zamiast oczywiście wyboru pada i gry, to dwa pady na przykład. No ale według mnie to i tak trzeba będzie dać troszkę pieniążków, żeby to kupić. Ale ogólnie moja ocena jest bardzo fajna, bardzo mi się on podoba. Nawet, że jestem bardzo, bardzo wielkim fanem PlayStation, a nie Xboxa, to jednak ten kształt jakoś mi nie przeszkadza. Jestem tylko ciekaw, jak będzie się go trzymać, bo ja mam długie paluchy, duże dłonie <laughs> i mam nadzieję, że będzie osobiście dla mnie wygodny. A co wy myślicie o tym padzie? Proszę o komentarze pod filmikiem. Trzymajcie się, pozdrawiam, hej, cześć, pa, pa.